Tak, to prawda, już bez polskiego cukru, ale jednak koszykówka męska w Toruniu jako drużyna reprezentująca klub Twarde Pierniki w tym sezonie wystąpi w zawodach ekstraligowych. I to jest istotne i to jest ważne. Chciałem podziękować zarządowi klubu za działania podejmowane w celu przygotowania drużyny, zespołu do kolejnego sezonu, za zgromadzenie wokół klubu właściwej grupy osób, zarówno tych, które tworzą wszystko, co jest potrzebne dla udziału w zawodach ekstraligowych, jak i tych, którzy chcą i są sponsorami, partnerami, także tymi, którzy często w formie barterowej wspierają w sezonie klub, w tym przypadku klub, który prowadzi ekstraligową drużynę w koszykówce męskiej. Mogę dodać, że w tym okresie minionych paru miesięcy podejmowałem także próby z doprowadzenia do utrzymania systemu wcześniejszego, a więc drużyna Polski Cukier, która reprezentuje klub Twarde Pierniki, nadal będzie występowała pod szyldem Polskiego Cukru. No, okazało się jednak, iż plany sponsora, ówczesnego sponsora strategicznego są inne. Miasto jest od wielu lat stałym partnerem zarówno zespołu, jak i klubu i oczywiście możemy zadeklarować, że te doświadczenia, które do tej pory nabyliśmy jako partner, jako uczestnik współfinansowania działalności klubu, a tym samym występowania zespołu w Ekstralidze, będziemy to utrzymywali, będziemy dążyli do możliwości takiej współpracy, jaka miejsce ma do tej pory, a więc w roku 2020, 2021 i taką perspektywę na rok 2022 również mam nadzieję, że uda się utrzymać. A jest sobie sprawę, że zawsze potrzeby w sporcie, całym sporcie toruńskim są większe, także pewnie w obecnej sytuacji bez sponsora strategicznego w klubie Twarde Pierniki, ale wydaje mi się, że w tej chwili, patrząc na perspektywę najbliższego sezonu, to miasto Toruń będzie, panie prezesie, chyba tym sponsorem strategicznym.
Tak można nazwać.
Numerem jeden, jeżeli chodzi o sponsoring. Oczywiście Dostęp do środków publicznych gminy miasta Toruń odbywa się za pośrednictwem postępowań, a więc postępowań o charakterze decyzyjnym, konkursowym, no ale klub dobrze przygotowany i zorganizowany jest w stanie składać oferty dobre, a tym samym zapewniające możliwość dostępu do tych środków publicznych i to też jest potwierdzeniem tego, co ma od lat miejsce i nadal ten system dostępu do środków publicznych będzie utrzymany. Dziękuję bardzo.
Nie ukrywam, że było bardzo ciężko i też nie ukrywam, że z dużym rozczarowaniem przyjąłem informację o tym, że Krajowa Spółka Cukrowa wycofała się ze sponsorowania, bo tą informację otrzymaliśmy z mediów. No ale cóż, takie prawo jest sponsora, takie prawo każdego partnera, że w pewnym momencie podejmuje decyzje swoje własne i zmienia swoją strategię. Po rozmowie z panem prezydentem mieliśmy kilka spotkań. Uznaliśmy, że należy walczyć o tą drużynę, o ten klub, żeby on nadal istniał i chciałbym podziękować panu prezydentowi za zaangażowanie, ale też naszym sponsorom i kibicom, którzy cały czas wspierali nas w tym, żebyśmy w dalszym ciągu trwali, bo to nie jest takie łatwe podpisać kontrakt, zatrudnić zawodników. Ważna jest odpowiedzialność, a tą odpowiedzialność wzięliśmy na swoje barki i dziękuję wszystkim sponsorom, którzy zadeklarowali swój udział, bo muszę powiedzieć, że jestem dumny z tego, że w mieście Toruniu sponsorzy nie tylko nie wycofali się, ale i każdy ze sponsorów zwiększył swój udział. Daje nam to perspektywę taką, że możemy sobie patrzeć w przyszłość bardzo optymistycznie i dążyć do tego, żeby reprezentacja Torunia w Ekstralidze osiągała jak najlepsze wyniki. I to jest taki nasz cel w tej chwili, żebyśmy walczyli, żebyśmy próbowali osiągnąć jak najlepszy wynik, to, żeby miasto Toruń było dumne z drużyny, którą żeśmy zbudowali.
Yes, I'm satisfied with the team. Mayor and the president have been talking about the situation financial, and according to that situation, we choose the team. So that forced us to wait a little bit on the market. That's the reason why we haven't been from the first day together. We have been waiting that the prices are coming down, but now we are, let's say, 1 week together. Players are hardworking. I am very satisfied.
Also, all of them, including me, we are very satisfied to be here. City is beautiful, conditions are very good, all facility, everything. So I think that we have all possibilities to do our best here.
Niestety tydzień, 2 tygodnie temu jednak jeden z naszych zawodników, Wojtek Czerlonko, skontuzjował się, więc chciałem też go pozdrowić i mu powiedzieć, że jesteśmy z nim, trzymamy kciuki za jego szybką rehabilitację. A co do konkretnych celów na ten sezon, no to chcielibyśmy na pewno dobrze zacząć, co nam się nie udało niestety w zeszłym roku z różnych powodów. Więc chcielibyśmy dobrze zacząć i na pewno być troszkę bliżej jeszcze tych playoffów. Wierzymy, że to będzie możliwe, mimo że wszystko w swojej kolejności, czyli na razie przetrwać ten miesiąc, pierwszy miesiąc września, który będzie już bardzo ważny dla nas, żeby załapać ten rytm ligowy i potem zobaczymy co do konkretniejszych celów.
Mówimy o tym, że w sezonach poprzednich budżet klubu oscylował 7, 8, 9. Oczywiście tu wliczamy w tym, że zespół grał w rozgrywkach europejskich i to też jest na pewno duży wydatek, ale to był obraz rzędu 8-9 milionów złotych. No dzisiaj mówimy o budżecie tam troszeczkę przekraczającym kwotę 3 milionów złotych. Z tym, że też dodam, że ten budżet obejmuje również drużyny młodzieżowe. To też jest taki element ważny, który dla nas jest priorytetem, czyli wychowywanie własnych zawodników w pełni, korzystanie z tego, że mamy taki potencjał i też po raz kolejny powiem, bardzo duży udział miasta i to nie tylko pod kątem jakimś finansowym, ale też i takim, że mamy przychylność dyrektorów szkół, którzy widzą sens tego, żeby rozwijać koszykówkę w Toruniu. Mogę powiedzieć, że miesiąc temu ten proces został zakończony, została wydana opinia biegłego rewidenta. Wszystkie dokumenty znajdują się w KRS-ie, więc jeśli ktokolwiek chciałby je przeczytać, obejrzeć, policzyć, są dostępne. Powiem tylko, że została opinia wydana bez zastrzeżeń.
Prośba do Państwa o przekazanie gorącej zachęty dla toruńskich kibiców do tego, aby wsparli swój klub poprzez obecność na meczach, a tym samym ponosząc koszty opłat za wstęp na mecze, czy także uczestnicząc w inny sposób, być może znajdzie klub sposób, jak to wsparcie ze strony kibiców wzmocnić jeszcze, ale jeżeli ta sala tętni życiem, jeżeli jest tutaj dużo kibiców, jeżeli są oni gotowi wesprzeć swoją drużynę, to także ten wymiar sportowy, ten obraz sportowy jest znakomicie inny.
Jest taki szczęśliwy układ póki co tabeli, że w pierwszych dwóch miesiącach sezonu, a więc we wrześniu i w październiku, na 10 meczy 6 jest w tej sali. 6, czyli więcej niż połowa. No i to jest okazja do tego, aby kibice toruńscy pokazali, że są z twardymi piernikami, że chcą wspierać swój klub, że chcą oglądać Ekstraligę w kolejnych latach czy sezonach. A jestem pewien, że po tej perturbacji z rozstaniem z sponsorem tytularnym, jaka miała miejsce w tym roku, znajdzie się możliwość i znajdzie się potencjalny, a później już efektywny sponsor, który jako tytularny wejdzie w funkcjonowanie klubu, a tym samym ten ład organizacyjny, finansowy, później organizacyjny umożliwi także zwiększenie potencjału sportowego. Nazywam to bardzo, <laughs> bardzo powiedziałbym ogólnie, ale wiadomo, co jedno z drugim jak się wiąże. I bardzo proszę o to, abyśmy pokazali jako kibice. To jest nasza drużyna, my kochamy Twarde Pierniki, chcemy, żeby osiągały sukcesy, kibicujemy im i jeżeli nawet przy tym ponosimy jakieś koszty biletów, karnetów lub inne, to po prostu robimy to dla siebie samych, dla czegoś, co naprawdę jest dla nas ważne i wyjątkowe, a miejsce, gdzie będą grali nasi, jest, myślę, znakomite i tutaj spędzanie czasu, <laughs> szczególnie już później jesienią i zimą, może być bardzo interesujące i ciekawe. To nie tylko ten dowód poparcia dla drużyny, ale także dobrego spędzenia czasu na dobrych zawodach. Trzymam kciuki za trenera i za cały zespół, aby pokazali wszystkie swoje umiejętności, patrząc na skład zespołu. Jest on różnorodny, także to cieszy, że pojawiły się nowe osoby i cieszy to, że są także ci, którzy wcześniej pokazywali swój kunszt sportowy i będą nadal w naszym zespole.
Ja przede wszystkim chciałbym się przyłączyć do tego, o czym pan prezydent powiedział, że chcieliśmy stworzyć pewną rodzinę, taką koszykarską, wokół czego chcemy budować, czyli miasto, sponsorzy nasi, którzy ogromnie nas ucieszyli swoim zaangażowaniem i nadal dołączają do naszego grona. I tym sponsorem, ważnym elementem drużyny są także kibice. Przygotowaliśmy dla kibiców informację, która będzie taką znaczącym elementem.
że chcielibyśmy wprowadzić mini karnety. To jest taki pierwszy rodzynek, który chcemy przedstawić, żeby być może na samym początku nie wydawać pieniędzy, ale tworzyć takie składowe związane z mini karnetem, które będzie obejmowały pewną ilość meczy. Bilety będą zróżnicowane i nowością jest to, że nie będzie biletów na sektory, tylko będą bilety kupowane w zależności od tego, czy jest to osoba dorosła, czy osoba, której przysługuje jakakolwiek ulga, i tu będą kwoty 30 i 25 zł. Więc kto będzie chciał kupić sobie bilet, będzie mógł sobie wybrać. Nie będzie uzależnienia finansowego, będzie tylko element taki, że kupuję bilet normalny i mogę sobie wybrać miejsce na całej hali. Będzie również oczywiście bilet VIP-owski na trybunie VIP-owskiej, który będzie kosztował 50 zł. Dzieci do lat 6 będą wchodzić bezpłatnie, bez miejsca. Będą mogły wejść tylko z osobą dorosłym. Bilet ulgowy będzie również przysługiwał emerytom, rencistom, wszystkim studentom, uczniom oczywiście, którzy będą chcieli oglądać Twarde Pierniki. Ze względu na sytuację, która w tej chwili jest jeszcze nie do końca pewna, nie zdecydowaliśmy się na wprowadzenie karnetów. Nie chcielibyśmy, żeby była sytuacja, w której kibice nasi kupują karnety, a nie będą mogli uczestniczyć w imprezie. Co prawda mamy jeszcze chwilę czasu do tego, żeby zdecydować ostatecznie, ale na dzień dzisiejszy nie przewidujemy sprzedaży karnetów.